Nie żyje strażak Marcin Raczyk. trzydziestodziewięciolatek zasłabł nagle podczas ćwiczeń. Nie żyje trzydziestodziewięcioletni strażak Marcin Raczyk z O S P Żerniki w Wielkopolsce, podała Komenda Wojewódzka P S P w Poznaniu. Mężczyzna zasłabł podczas ćwiczeń w komorze dymowej. Strażaka przewieziono do szpitala, ale jego życia nie udało się uratować. trzydziestodziewięcioletni Marcin Raczyk zmarł w sobotę, dwudziestego siódmego kwietnia, podczas ćwiczeń w komorze dymowej trzydziestodziewięcioletni druh Marcin Raczyk z O S P Żerniki, Powierzchnia Kaliski, zasłabł i został przewieziony do szpitala. Mimo podjęcia natychmiastowych działań, jego życia nie udało się uratować, poinformowała Komenda Wojewódzka Państwowej Straży Pożarnej w Poznaniu. Nie żyje Marcin Raczyk. Strażak zasłabł podczas ćwiczeń. Do rodziny skierowano pomoc psychologa Państwowej Straży Pożarnej. Komendant główny P S P Nadbryg, doktor inżynier Mariusz Feltynowski w imieniu własnym oraz wszystkich strażaków złożył kondolencje rodzinie i bliskim zmarłego. W sobotę dwudziestego siódmego kwietnia o godzina osiemnastej zero zero we wszystkich jednostkach P S P i O S P włączmy sygnały świetlno-dźwiękowe i oddajmy hołd dla świętej pamięci druha Marcina Raczyka, podali strażacy. Pożar w Jeleniej Górze. czterdziestotrzylatek miał podpalić dom z żoną i czterech swoich dzieci w środku. Do pożaru mieszkania w Jeleniej Górze doszło we wtorek. Według ustaleń policji czterdziestotrzyletni mężczyzna zapruszył ogień, aby zabić przebywającą w domu żonę i czwórkę swoich dzieci. Wszystkie osoby przebywające w budynku wydostały się na zewnątrz. czterdziestotrzylatkowi postawiono zarzut usiłowania zabójstwa. Jak podała policja, mężczyzna najpierw groził rodzinie, a potem podpalił budynek. Rzeczniczka Komendy Miejskiej Policji w Jeleniej Górze podinspektor Edyta Bagrowska poinformowała w piątek, że do zdarzenia doszło w nocy we wtorek, gdy służby otrzymały informację o pożarze w budynku mieszkalnym. Pożar w Jeleniej Górze. Policja, czterdziestotrzylatek podpalił mieszkanie, w którym była jego rodzina. Funkcjonariusze ustalili, że czterdziestotrzyletni mężczyzna po wcześniejszych groźbach kierowanych pod adresem najbliższych, przed drzwiami swojego mieszkania, w którym przebywała jego żona wraz z czwórką dzieci, podpalił suszarkę wraz z ubraniami.
W wyniku tego zdarzenia ogień przeniósł się na drzwi, doszło do silnego zadymienia całego piętra, a w związku z tym do zagrożenia życia i zdrowia nie tylko członków jego rodziny, ale też innych mieszkańców, powiedziała policjantka. Z budynku bezpiecznie wyprowadzono jedenaście osób. Mężczyzna uciekł i ukrywał się przed funkcjonariuszami w jednym z mieszkań, gdzie kilka godzin później został zatrzymany. czterdziestotrzylatek trafił do policyjnego aresztu. Następnego dnia został doprowadzony do prokuratury rejonowej w Jeleniej Górze, gdzie przedstawiono mu zarzuty usiłowania zabójstwa żony i dzieci. Za te przestępstwa grozi mu nawet dożywocie. Sąd rejonowy w Jeleniej Górze zastosował wobec podejrzanego tymczasowe aresztowanie na trzy miesiące.